Dobra, witam z tej strony Bondzio. E, Teraz wam pokażę, gdzie moja baza się znajduje na mapie, ogólnie w Sons of the Forest. Jak widzicie, tu jest mapa. Przybliżymy sobie trochę. Ogólnie, jak nie wiem, gdzie się r- na początku gry rozbija, ale jak wiecie, musicie iść tam bardziej na północ, bo moja baza jest aktualnie, jak jest ta rzeka, widzicie, no nie? Mm, Przybliżmy to. To moja baza jest tutaj gdzieś. Tak, i tu jest te oczko wodne i moja baza jest tutaj. Ogólnie się znajduje. Tu mamy jeszcze dodatkowo yy, na, naboje do shotguna. Maczetę mamy. No i amunicję. No i te namioty, w którym możemy zapisać sobie stan gry. I najlepiej tutaj, bo to się respi co jakiś czas. Wszystko i będziemy mieć wszystko, jedzenie i w ogóle, no nie? Tu mamy też oczko wodne, jakby chce- jak chcemy na przykład się napić wody. W zimę niestety zamarza, ale możemy chyba też łowić ryby tutaj. Ale na szczęście rzeka nigdy nie zamarza, nawet w zimę, więc stąd... O, na przykład jak ja tu mam bazę, to możemy iść przez tą plażę do rzeki i się napić, bo to niedaleko. I patrzcie się. Na lewo macie rzekę, tutaj na prawo macie jedzenie, wszystko co możecie mieć, maczetę macie, no nie? No i tu budujecie bazę ogólnie. Dobra. Więc teraz przyjdziemy i o, o, kompletnie wam pokażę, jak to wygląda w grze. No. No to lecimy. Witam z tej strony Bondzio. Witajcie w poradniku, gdzie można najlepiej zbudować dom lub bazę w Sons of the Forest. Więc już pokazuję wam na mapce, na G P S-ie, tylko to po, o, tutaj. Jak widzicie, to jest gdzieś tu na mapce i powiem wam dlaczego warto tutaj się wybudować. Otóż yy, mamy zimę. O, siema Virginia. Pokażę wam dlaczego. No dobra, to idziemy. Yy, ponieważ tutaj, yy, jak sami widzicie, jest niedaleko no, takie oczko wodne. Macie blisko do wody ogólnie. Ale taka ciekawostka, zaraz wam powiem dlaczego. Oczko wodne w zimę jest niestety zamarznięte. Tylko wiosna, lato, jesień da się pić. Ale to nic. Ja wam powiem, yy, dlaczego i tak warto tu się wybudować, ponieważ to jest bardzo dobre miejsce. A otóż dlaczego? Zaraz wam pokażę, tylko pójdę sobie Tam, gdzie trzeba. Ponieważ tu niedaleko się respi jedzenie, przydatne rzeczy, jakie mogą być. Dobra, otworzę sobie bramę, zamknę ją. Zejdziemy sobie tutaj na dół. Tu ogólnie jest plaża. Jakby co, tylko że jest śnieg i zima. Dobra, musimy uważać, żeby żaden kanibal tu nie był. Dobra, idziemy sobie tędy ogólnie. Dobra, idziemy prosto cały czas. I po pierwsze, co nam się tu rzuca w oczy, zaraz zobaczycie. Okej. Zaraz zobaczycie zresztą. I tutaj, o, już jest jedna walizka. Ile mam jedzenia? Sporo. Yy, otóż jest jedna walizka. Dobra. Yy, tutaj jeszcze są takie... O, tutaj możecie znaleźć nawet tutaj... Jak tu dojdziecie i jesteście pierwszy raz na przykład, no nie? To będziecie mieć maczetę. Bo tu yy, maczetę możecie znaleźć. No i plus jest taki, że tutaj też akurat są walizki. Yy, jedzenia dużo znajdziecie, możecie tutaj zapisać grę, yy, na przykład przespać się. O, tu jest jak coś, yy, jakieś walizki też są. Yy, o, i plandekę tu znajdziecie, jedzenie różne. O, tutaj są walizki, możecie zapisać grę, jak już mówiłem. Yy, no i co? To jest dobre miejsce do właśnie na bazę. O, Virginia sobie tu odpoczywa. Yy, po pierwsze, yy, jeszcze sobie włączę mapkę. Po pierwsze, niedaleko tutaj tego miejsca pokażę wam jeszcze rzekę, gdzie możecie tam iść. Też niedaleko ogólnie jest ta rzeka. Dobra, bo patrzcie się. Jak ja mam tu na przykład tą bazę, no nie? Prosta droga. Po prawej, jak się wychodzi z tej bazy na przykład. O, tutaj mam bazę, no nie? I jak wychodzicie, jak możecie tu, najlepsze miejsce właśnie to jest tutaj, żeby bazę wybudować, bo wszystko macie, obserwujecie, no nie? Możecie nawet wieżę wybudować tu, tu jest y, super, no nie? I tu, po, na prawo jak idziecie, to macie tam wszystkie ity, że wam się respią y, co jakiś czas, o, możecie zbierać jedzenie, co tylko chcecie, przydatne rzeczy, taśmę, co tam tylko chcecie, no nie? A na lewo idziecie, cały czas idziecie prosto.
Idziecie, idziecie. Już wam powiem, dlaczego tam zmierzamy. Bo ponieważ tam jest rzeka. Tylko, o kurde, ile kanibali. Tylko musicie uważać na tych kanibali. Znaczy, jak na początku gry yy, poszukacie tego miejsca, właśnie co ja tutaj się wybudowałem, to będzie wam łatwiej ogólnie grać. O kurde, dużo ich tutaj. Nieźle. Dobra, idziemy, może nic się nie stanie ogólnie. Nie, chyba mnie nie widzą. Dobra, idziemy. Dobra, i tutaj będzie ogólnie rzeka. O, już jest. No i co? I w takim razie możecie się napić. W zimę. Blisko jest rzeka. O, ja już jestem napity. No i jak chcecie, to możecie też łowić ryby, jeśli są. No. No i prosta droga jeszcze do domu. Możecie iść brzegiem, uważać tylko na kanibali czy na mutanty. Prosto się idzie. O, tędy się idzie właśnie. Prosta droga i nic wam się tu nie stanie. O, o. Kanibal był. No, prosta droga. Nic wam się tu nie stanie. Koło plaży macie też e, ocean, no nie? Czy tam morze, jak to woli. No i możecie ogólnie na skróty iść do bazy, na, po skałach. O, tu hop, hop, hop. Hop, hop. I jesteście u góry już. Jak chcecie na skróty iść, no nie? No i tu możecie namiot zrobić w domu. Tutaj mam akurat, dopiero będę robił. Tutaj płot, tutaj jest skała. No wszystko tu widać ogólnie, co się dzieje, no nie? Tylko musicie zabezpieczyć, żeby tu był płot, żeby wam kanibale albo mutanty nie wchodziły. Na przykład tu i jeszcze z tamtej strony. No i tutaj se bramę zróbcie, bo ja tak zrobię właśnie, że tu będzie brama. Tylko że jeszcze nie jest niezrobiona, no nie? No. Ogólnie to jest najlepsze miejsce chyba na bazę, coś mi się wydaje, bo tu jest wszystko, co tylko potrzeba. No, więc jeśli to, by, to będzie akurat na tyle. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!